Na pewno znacie ten trik, że stawiacie TCK, no i normalnie do tego TCK jest dostęp, ale jeżeli chcielibyście utrudnić rajdującemu, powiedziałbym uniemożliwić zebranie lootu, choć to też nie jest do końca prawdą, to musicie postawić do tego jeszcze ścianę z oknem. I teraz przy zrajdowaniu TCK, jakimkolwiek sposobem, ja tutaj użyję Mołotowa, możecie mieć problem, może nie wy, ale ten, kto was rajduje, mieć problem ze zlutowaniem tego, co było w TCK-u. A najgorzej, jeżeli to wy zniszczyliście TCK i byliście zautoryzowani, ponieważ chyba wtedy nie zostaje wam torba, tylko itemy wylatują na zewnątrz. No i nawet jak podstawiacie skrzynkę, to nie jesteście w stanie tego zlutować. Drugi wariant jest jednak taki, że po zniszczeniu TCK zostanie torba. Postawmy więc kolejnego TCK, spróbujmy go jeszcze raz zrajdować. I tutaj pojawiła nam się torba. No i żeby dostać się do tej torby, będziemy musieli postawić small boxa. Ewentualnie skorzystać z boosta od kolegi, jeżeli jest taka opcja. Ale zakładajmy, że gramy solo, więc kładziemy sobie small boxa. Tutaj nie może być on postawiony z boku, musicie go postawić naprzeciwko, no możliwie blisko torby. I próbując trafić celownikiem, widzicie opcję lutowania, lutujecie. I jak się przed tym chronić? Po prostu musicie postawić ścianę w połowie bloku. Wtedy nie będziecie w stanie się podsadzić małą skrzynką. No i jeżeli będziecie chcieli, albo rajdujący będzie chciał dostać się do lutu, po prostu musi zniszczyć którąś z tych ścian. No. Albo tą, no albo potem już kolejną.